Going around and around in a circle. I'm not insecure, but I need a title from you. I think it's about time to take
Ładnie zorganizowałem.
Tak, <laughs> na pewno sam gotowałeś.
to make it official.
To wypijmy za randkę.
Zdrówko za randkę, za naszą parę.
Pierwszą, mam nadzieję, że nie ostatnią.
Parę?
Nie no, <laughs> randkę.
No, by tak było. W ogóle co cię tak do mnie skierowało?
Chyba w willi są lusterka tam. Na pewno to, że jesteś spokojniejszy ode mnie.
To dobra cecha?
Tak.
Nie brakuje mi spontaniczności?
Nie no, generalnie przeciwieństwa powinny się przyciągać.
No to mamy mieszankę wybuchową. <laughs> A tatuaże, powiedz mi o nich. Tu masz jakiś napis, tak?
Jest napis.
Nie wiem, co to znaczy.
I to jest napis, który dotyczy naszej dzisiejszej randki.
To znaczy?
To jest napisane po grecku Afrodyta, bogini miłości.
To taka miłosna jesteś?
Ja całe życie jakby żyję dla miłości.
I może...
Tylko przez ostatni rok bardzo się to zmieniło. Już myślałam, że zacznę sobie wydrapywać to powoli. Nie randkuję w ogóle od roku. I na przykład teraz trochę dziwnie się czuję, bo dawno nie byłam na randce z nikim.
To czuję się wyjątkowo, będąc tutaj z tobą na pewno.
Ja na serio wątpiłam w to, że ja się tutaj sparuję z kimkolwiek i to z osobą, która naprawdę mi się podoba. Często jest tak, że jak już mi się ktoś naprawdę spodoba, to ja łagodnieję do takiego stopnia, że mi brakuje po prostu języka w gębie.
Ale w grupie jesteś bardzo otwarta, dużo masz tych historii.
Tak, ale jeśli chodzi o uczucia, to nie jest takie łatwe. Że ja zazwyczaj jakby zwracam na siebie uwagę mężczyzn po prostu tym, że jestem.
Ja na przykład, no jakbyś leżała i pachniała cały czas, no to ja, jakby mnie to w ogóle by nie interesowało. I mogłabyś być mistrz świata i wszechświata.
No dobra, no to co ja zrobiłam takiego, że przykułam twoją uwagę? Jestem strasznie ciekawa.
Zmieniłaś swoje, uważam, zachowania od pierwszego dnia. Zauważyłem po tobie, że z dnia na dzień jesteś inną osobą, w sensie pozytywnym. Coraz bardziej się zmieniasz, może pokazujesz tą prawdziwą twarz. I na pewno ta randka gdzieś to pomoże, żeby pójść dalej, no.
Myślisz? Musimy częściej chodzić na randki.
Mhm.
Ewentualnie kryjówkę.
Oho.
Może nie jesteśmy jakoś super gotowi na kryjówkę, ale
Może właśnie gdzieś te swoje granice przesuniesz jeszcze bardziej w rozmowie, tak, żeby się bardziej otworzyć i gdzieś ten stres twój zniknie.
w rozmowie.
Byłby to dobry sprawdzian dla nas.
Tak, myślę, że tak.
To zdrówko za randeczkę, za to, że tu jesteśmy i mogliśmy troszeczkę więcej porozmawiać.
Push me back, push me down, but I'm falling on you. Because I'm falling for you. Losing sight, losing sight.
Could be the light, be the light's got me falling on you. Because I'm falling for you. You come round, you come round. Push me back, push me
Twój klimat?
Mój.
Podoba ci się?
Mhm. Mogłabym tu zostać.
Co?
Mogłabym tu zostać.
Na dłużej? Posiedzieć, pomyśleć, nie?
No.
Porozmawiać.
The light got me falling on you.